Rozdział 8. Od czasu pożaru i ucieczki Thralla minęły prawie 2 dni. Blackmoor był wściekły. Za namową Tamisa wybrał się na polowanie z sokołami. Dzień był wilgotny i ponury, lecz on i Tareta ubrali się ciepło, a jazda konno sprawiała, że ich krew krążyła szybciej. Zrezygnował z polowania, gdyż kochanka przekonała go, że sama jazda będzie wystarczająco przyjemna. Teraz patrzył, jak mija go kłusem na zgrabnej siwej klaczy, którą podarował jej 2 lata wcześniej, i żałował, że nie jest trochę cieplej. Wyobrażał sobie, jak mógłby w przyjemniejszy sposób spędzać czas z Taretą. Jakże niezwykłym owocem okazała się córka Foxtona. Była ślicznym, posłusznym dzieckiem i wyrosła na śliczną, posłuszną kobietę. Kto by pomyślał, że te błyszczące, niebieskie oczy tak go usidlą, że będzie uwielbiał wtulać twarz w jej długie złote pukle. Od kiedy wziął ją sobie kilka lat temu, cały czas go bawiła, a to nieczęsto mu się zdarzało. Langston spytał go raz, kiedy ma zamiar odprawić Taretę i znaleźć sobie żonę. Blackmoor odpowiedział, że nie odprawi jej nawet wtedy, kiedy weźmie sobie żonę, a to nastąpi dopiero, gdy spełnią się jego plany. Kiedy już rzuci sojusz na kolana, będzie mógł pomyśleć o zawarciu korzystnego politycznie małżeństwa. I rzeczywiście wcale się nie spieszył. Mógł cieszyć się Taretą, kiedy tylko chciał i jak chciał. A im więcej czasu z nią spędzał, tym mniej zależało mu na zwykłym zaspokajaniu żądzy, a więcej na samej przyjemności przebywania z nią. Nieraz, gdy leżał na łóżku i obserwował śpiącą kobietę oblaną wpadającym przez okno światłem księżyca, zastanawiał się, czy się w niej przypadkiem nie zakochał. Ściągnął wodze pieśni nocy, który wprawdzie się postarzał, ale od czasu do czasu lubił sobie pokłusować i patrzył, jak kobieta krąży wokół niego na szarej damie. Na jego rozkaz nie splotła ani nie zakryła niczym włosów, które teraz opadały jej na ramiona niczym wodospad z najczystszego złota. Tareta śmiała się. Przez moment ich spojrzenia się spotkały. Do diabła z pogodą, pomyślał, jakoś sobie poradzimy. Właśnie miał kazać jej zejść z konia i wejść w najbliższą kępę drzew. Ich płaszcze zapewnią im wystarczająco dużo ciepła, gdy usłyszał zbliżający się stukot kopyt. Skrzywił się, gdy zobaczył jadącego na spienionym koniu Langstona. Mój panie, wydyszał, chyba mamy wieści o Thrallu. Major Lorin Remka nie była osobą, którą można lekceważyć. Choć miała zaledwie 5 stóp wzrostu, była silna i mocno zbudowana, a do tego umiała walczyć.
Wiele lat wcześniej, udając mężczyznę, zaciągnęła się do wojska, gdyż z całego serca pragnęła zniszczyć zielonoskóre stwory, które zaatakowały jej wioskę. Gdy podstęp odkryto, dowódca natychmiast wysłał ją na pierwszą linię, mając nadzieję, iż zginie i w ten sposób oszczędzi mu wstydu składania raportu na jej temat. Ale Lorin Remka uparcie trzymała się życia, a do tego radziła sobie równie dobrze, a czasem nawet lepiej niż mężczyźni z jej oddziału, którzy zawsze omijali ją szerokim łukiem. Zabijanie wroga sprawiało jej wręcz dziką przyjemność. Nieraz po zabiciu przeciwnika rozcierała jego czarną krew na twarzy, by w ten sposób obwieścić swoje zwycięstwo. W czasach pokoju major Remka z niemal równą rozkoszą wydawała rozkazy robakom, które kiedyś były jej największymi wrogami, choć przyjemność stała się znacznie mniejsza, odkąd te bydlaki przestały stawiać opór. Powody, dla których teraz bardziej przypominali bydło niż potwory, były częstym tematem rozmów Remki i jej ludzi przy wieczornej grze w karty nad kuflem piwa. Cieszyło ją, że mogła zmienić niegdyś przerażających zabójców w kulących się ze strachu i przymilnych niewolników. Mustabals de Nos odkryła, że najłatwiej jest dyrygować tymi, którzy mają dziwne czerwone oczy. Wydawali się pragnąć rozkazów i pochwał, nawet od niej. Teraz jeden z nich przygotowywał dla niej kąpiel w jej kwaterze. Upewnij się, że jest gorąca, Grekik, zawołała. I tym razem nie zapomnij dodać ziół. Tak, proszę pani, odpowiedziała pokornym głosem orczyca i niemal natychmiast Remka poczuła aromat suszonych ziół i kwiatów. Od kiedy zaczęła pracować w obozie, wciąż miała wrażenie, że śmierdzi. Nie mogła pozbyć się tego odoru z ubrań, ale przynajmniej mogła wymoczyć się w gorącej, aromatycznej wodzie i zmyć go z ciała oraz długich, czarnych włosów. Remka preferowała męski ubiór, o wiele bardziej praktyczny niż kobiece fatałaszki. Po latach spędzonych na polu bitwy była przyzwyczajona do samodzielnego ubierania się. Teraz z westchnieniem zdjęła buty. Kiedy odstawiała je na bok do wyczyszczenia przez Grekik, ktoś gwałtownie zapukał do drzwi. Lepiej niech to będzie coś ważnego, mruknęła, otwierając drzwi. O co chodzi, Waryk? Wczoraj pojmaliśmy orka, zaczął. Wiem, czytałam twój raport, ale właśnie w tej chwili stygnie mi kąpiel. Ork wydawał mi się znajomy, naciskał Waryk. Na światłość oni wszyscy wyglądają tak samo. Nie, ten wygląda inaczej i teraz wiem dlaczego.
Cofnął się i w drzwiach pojawiła się wysoka, imponująca postać. Major Remka natychmiast stanęła na baczność, żałując, że nie ma na nogach butów. Generale Blackmoor, w czym możemy wam pomóc, majorze Remka? Białe zęby Adelasa Blackmoora błysnęły na tle równo przyciętej czarnej bródki. Sądzę, że odnaleźliście mojego zaginionego, udomowionego orka? Thrall słuchał uważnie, jak czerwonooki ork opowiada mu cicho o ich dawnym męstwie i sile. Mówił o atakach przeciwko przeważającym siłom wroga i ludziach padających jak zboże przed nieustępliwą zieloną falą orków połączonych jednym wspólnym celem. Tęsknym tonem opowiadał również o ich przewodnikach duchowych, o których Thrall nigdy dotąd nie słyszał. Kiedyś, zanim staliśmy się dumną i głodną walki hordą, tworzyliśmy pojedyncze klany, powiedział ze smutkiem Kelgar. W naszych klanach byli tacy, którzy znali magię wiatru i wody, nieba i ziemi i wszystkich duchów dziczy i żyli w harmonii z tymi mocami. Nazywaliśmy ich szamanami. Zanim pojawili się warlockowie, ich umiejętności były jedyną znaną nam mocą. To słowo najwyraźniej wywołało gniew Kelgara. Splunął i po raz pierwszy okazując jakieś silniejsze uczucie warknął. Moc! Nasi przywódcy zatrzymali ją dla siebie, a na nas spływał jedynie jej cieniutki strumyczek. Nie wiem, co ludzie zrobili z nami, ale kiedy zostaliśmy pokonani, pragnienie walki wypłynęło z nas niczym krew z otwartej rany. Oparł głowę na kolanach i zamknął czerwone oczy. Czy wszyscy stracili wolę walki? Spytał Thrall. Wszyscy tutaj. Ci, którzy chcieli walczyć, nie zostali pojmani, gdyż zginęli, stawiając opór. Kelgar nie otwierał oczu. Thrall poczuł się bardzo rozczarowany. Co takiego się wydarzyło, że cała rasa istot tak zmieniła swoją naturę, iż zostali pokonani, zanim jeszcze ich pojmano i umieszczono w tym piekielnym obozie? Ale w tobie wola walki jest wciąż silna, Thrallu, choć twoje imię mówi coś innego. Kelgar otworzył oczy i teraz przewiercał Thralla spojrzeniem. Może to wychowanie przez łudzi oszczędziło ci naszego losu. Mury tutaj nie są tak wysokie, byś nie mógł wspiąć się na nie, jeśli taka jest twoja wola. Jest, odpowiedział gorąco Thrall. Powiedz mi, gdzie znajdę innych podobnych do mnie. Jedyny, o którym słyszałem, to Gromasz Hellscream. Wciąż nie został pokonany. Jego lud, klan wojennej pieśni, przybył z zachodu tej krainy. Tylko tyle o nim wiem. Grom ma takie same oczy jak ja, ale jego duch oparł się zmianie. Kelgar opuścił głowę. Gdybym tylko był równie silny. Chodź ze mną, Kelgarze, przerwał mu Thrall. Ja jestem silny i mogę ci pomóc wspiąć się na mur. Kelgar pokręcił głową.
Nie zabrakło mi sił, Thrallu. Mógłbym w mgnieniu oka zabić wszystkich strażników. Każdy z nas mógłby to zrobić. To jest sprawa chęci. Po prostu nie mam ochoty wspiąć się na mury. Chcę tu zostać. Nie potrafię tego wyjaśnić i jest mi wstyd, ale taka jest prawda. Ty musisz mieć pasję, ogień za nas wszystkich. Thrall pokiwał głową, choć tego nie rozumiał. Jak można nie chcieć być wolnym? Jak można nie chcieć znów walczyć i odzyskać wszystko to, co zostało odebrane i zmusić okrutnych ludzi do zapłacenia za to, co zrobili z jego ludem? Ale jedno było jasne. Ze wszystkich zebranych w obozie orków, tylko on jeden ma odwagę podnieść pięść i rzucić wyzwanie. Postanowił poczekać do zmroku. Kelgar powiedział mu, że nocą załoga obozu często upija się do nieprzytomności. Jeśli Thrall nadal będzie udawał, że jest taki sam jak wszystkie inne orki, z pewnością znajdzie stosowną okazję do ucieczki. W tej chwili zbliżyła się do nich orczyca. Ty jesteś tym nowym orkiem? Spytała w języku ludzi. Pokiwał głową. Na imię mam Thrall. W takim razie, Thrallu, powinieneś wiedzieć, że przyszedł po ciebie dowódca obozów. Jak się nazywa? Thrallowi aż zrobiło się zimno. Nie wiem, ale nosi czerwień i złoto z czarnym sokołem. Blackmoor, wysyczał Thrall. Powinienem był się domyślić, że mnie odnajdzie. Zabrzmiał głośny dzwon i wszystkie orki zwróciły się w stronę wielkiej wieży. Mamy ustawić się w rzędzie, powiedziała orczyca, choć zwykle o tej porze nas nie liczą. Szukają ciebie, Thrallu, stwierdził Kelgar. Musisz uciekać. Strażnicy będą zaabsorbowani nadejściem dowódcy, a my wszyscy zbierzemy się na dźwięk dzwonu jak bydło, którym jesteśmy. Jego głos i mina były pełne pogardy dla samego siebie. Tył obozu jest najmniej strzeżony. Idź już, idź. Thrall nie potrzebował zachęty. Obrócił się na pięcie i ruszył szybko, przeciskając się między orkami, które nagle zerwały się i ruszyły w przeciwnym kierunku. Gdy tak się przepychał, usłyszał krzyk bólu. To była orczyca. Nie odważył się zatrzymać i odwrócić, ale gdy usłyszał, co Kelgar wrzeszczy w orczym, wszystko zrozumiał. Kelgarowi jakoś udało się sięgnąć w głąb duszy i odnaleźć cień dawnego wojownika. Zaczął bić się z orczyca, aby odwrócić uwagę strażników od uciekającego Thralla. Było to tak niezwykłe zdarzenie, że natychmiast nadbiegli wszyscy strażnicy, by rozdzielić walczące orki. Pojawiło się nawet kilku wartowników pilnujących murów. Pewnie pobiją Kelgara i niewinną orczycę, pomyślał Thrall. Ale dzięki nim będę mógł zrobić wszystko, by żaden człowiek już nigdy, przenigdy nie bił orków.
Po tym jak dorastał w pilnie strzeżonej celi, gdzie strażnicy śledzili każdy jego ruch, Thrall nie mógł wprost uwierzyć, że tak łatwo można wspiąć się na mur i odzyskać wolność. Przed sobą miał gęsto zadrzewioną okolicę. Biegł szybciej niż kiedykolwiek, ale nikt nie podniósł alarmu, nikt go nie ścigał. Biegł przez las kilkanaście godzin, robiąc wszystko, by utrudnić znalezienie śladów pościgowi, który, był tego pewien, ruszy za nim. W końcu zwolnił, ciężko dysząc. Wspiął się na potężne drzewo, a kiedy wystawił głowę przez gęsty parasol liści, przed sobą widział tylko morze zieleni. Mrużąc oczy, popatrzył na słońce. Zaczynało właśnie popołudniową podróż w stronę horyzontu, na zachód. Kelgar powiedział, że Gromasz Hellscream i jego klan przybyli z zachodu, a więc odnajdzie tego Groma i razem uwolnią swoich braci i siostry. Z rękami w czarnych rękawiczkach splecionymi za plecami dowódca obozów, niejaki Adelas Blackmoor, przechadzał się powoli wzdłuż szeregów orków. Wszystkie uciekały przed nim wzrokiem, wpatrując się w swoje zabłocone nogi. Blackmoor musiał przyznać, że były zabawniejsze, choć jednocześnie bardziej niebezpieczne, gdy miały w sobie trochę hartu ducha. Krzywiąc się z powodu smrodu, Blackmoor uniósł perfumowaną chusteczkę do nosa. Za nim, niczym pies oczekujący na rozkaz pana, podążała major Remka. Blackmoor słyszał o niej same dobre rzeczy. Najwyraźniej była skuteczniejsza niż większość mężczyzn, ale jeśli miała Thralla i pozwoliła mu uciec, nie będzie miał dla niej litości. Gdzie jest ten ork, który według ciebie był Thrallem? Spytał Waryka jednego z ludzi Remki. W oczach młodego mężczyzny pojawiły się ślady paniki. Widziałem go na arenie gladiatorów, a nie. Bieskie oczy są u orków tak rzadkie. Nagle zaczął się jąkać Waryk. Może to nie był Thrall? Ma Amy jego rzeczy? Przypomniał sobie Waryk i jego twarz rozjaśnił uśmiech. Pstryknął palcami, a wówczas jeden z ludzi pobiegł i przyniósł duży worek. Rozpoznajecie to? Podał Blackmoorowi prosty sztylet rękojeścią do przodu, tak jak nakazywały dobre maniery. Blackmoor przez chwilę nie mógł oddychać. Nieraz już zastanawiał się, gdzie podział się ten sztylet. Nie był zbyt drogi, ale był do niego przywiązany. Przeciągnął kciukiem po swoim herbie, czarnym sokole. To moje. Coś jeszcze? Jakieś papiery. Major Remka jeszcze nie miała czasu ich przejrzeć. Blackmoor zrozumiał. Ten idiota nie umie czytać. Jakie papiery mógł mieć Thrall? Pewnie kartki wyrwane z jego książek.
Blackmoor chwycił worek i wymacał na dnie papiery. Wyjął jeden i zaczął czytać. Żałuję, że nie mogę z tobą porozmawiać i muszę wysyłać listy. Widziałam cię na arenie i ściskało mi się serce. Listy. Kto mógł wysyłać? Chwycił kolejny. Coraz mi trudniej znaleźć czas na pisanie. Nasz pan wymaga od nas obojga tak wiele. Słyszałam, że cię pobił, tak mi przykro, przyjacielu. Nie zasługujesz. Tareta. Pierś Blackmoora przeszył ból, jakiego jeszcze nie zaznał w całym swoim życiu. Wyciągnął z worka wszystkie listy. Na światłość były ich dziesiątki, a może nawet setki. Jak długo ta dwójka spiskowała? Oczy go piekły i z trudem łapał oddech. Tari, Tari, jak mogłaś, nigdy niczego ci nie brakowało. Panie? Zatroskany głos Remki wyrwał go z zamyślenia. Odetchnął głęboko i próbował ukryć zdradzieckie łzy. Czy wszystko w porządku? Nie, majorze Remka. Jego głos był jak zwykle zimny i spokojny. Nie wszystko w porządku. Miałaś mojego orka Trala, najdoskonalszego gladiatora, jakiego widziała arena. Przez lata zarobiłem na nim bardzo wiele i miałem zamiar zarobić jeszcze więcej. Ponad wszelką wątpliwość to właśnie jego pojmali twoi ludzie. A jednak nie widziałem go wśród orków w obozie. Z przyjemnością patrzył, jak twarz Remki blednie. Mógł ukryć się w zabudowaniach obozu, powiedziała. Mógł. Blackmoor odsłonił zęby w paskudnym uśmiechu. Miejmy nadzieję dla twojego własnego dobra, majorze Remka. Przeszukajcie obóz. Natychmiast. Pospieszyła, by wypełnić jego rozkaz. Być może Tral wciąż jest tutaj, pomyślał, choć z pewnością nie jest na tyle głupi, by zjawić się na wezwanie niczym pies na sygnał gwizdka. Ale najbardziej prawdopodobne jest, że Tral uciekł. Tylko dokąd? Jaki plan wymyślił on i ta suka Tareta? Blackmoor miał rację. Dokładne poszukiwania niczego nie przyniosły. Żaden z orków, niech będą przeklęci, nie przyznał się nawet do tego, że widział Trala. Blackmoor zwolnił Remkę ze stanowiska, umieścił na jej miejscu Waryka i powoli ruszył do domu. Langston wyjechał mu na spotkanie, ale nawet jego wesoła, bezmyślna gadanina nie mogła Blackmoora pocieszyć. Podczas jednej nocy stracił dwie najważniejsze osoby w swoim życiu – Trala i Taretę. Wspiął się po schodach do swojej kwatery i delikatnie otworzył drzwi do sypialni. Światło padło na twarz śpiącej Tarety. Ostrożnie, by jej nie obudzić, Blackmoor usiadł na łóżku. Zdjął rękawiczki i dotknął miękkiego policzka kobiety. Była taka piękna. Jej dotyk go podniecał, jej śmiech poruszał, ale już nigdy więcej. Śpij spokojnie, śliczna zdrajczyni, wyszeptał. Pochylił się i pocałował ją. Wciąż czuł ból w sercu, lecz zdusił go bez litości. Śpij spokojnie, aż będę cię potrzebował.